Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Pepco. Zobaczcie, jaka promocja. Mianowicie za dwa produkty, jak kupicie, macie minus dwadzieścia procent, trzy minus trzydzieści, cztery więcej minus czterdzieści na wszystkie dekoracje świąteczne, tekstylia i odzież. No i kochani, zabieram Was na półeczki, lecimy też na wieszaki, będą na końcu ym, ciuszki dla maluszków, będzie też nowa kolekcja, bo do drugiego stycznia rusza Garfield i Hello Kitty, ale w tym mm, odcinku zobaczycie już fajne miseczki, słoiki z Hello Kitty i z Garfielda. Mm, usłyszałam, że mm, dziewczyny mogą już wykładać wcześniej, więc pewnie w swoich sklepach również znajdziecie takie nowości. Jak macie fanów Garfielda i Hello Kitty, to zaglądajcie na półki, bo naprawdę tego będzie wszędzie, na wieszakach i na półkach, bo jest asortyment taki i taki. Zobaczcie, fajne kurtki, takie płaszcze, sto złotych od S do L. Pamiętam gładkie, ale z tymi takimi marszczeniami nie pamiętam, żeby był kolor czarny, tak więc jest na wieszakach. Pokazały się nowe koszule i tutaj możecie kupić taką fajną w, pasy różowo-białe. Jest taka delikatna, czterdzieści złotych, tu mam akurat rozmiar czterdzieści sześć. Zobaczcie, jak się prezentuje. Na wieszakach też pokazał się taki fajny sweterek. Zobaczcie, pasy, tym razem zielono, takie ciemny zieleń, bo to wpada w szary, w taki brąz szary z zielonym, coś takiego wymieszane, wiecie, jakiś miks. Ładny. Ładny ten, ładna ta bluzeczka, bo to jest w sumie bluzka. Długi rękawek, przyjemna, tylko cenówka nie chce wyjść, czekajcie. dwadzieścia pięć złotych macie w rozmiarach od S do dwa razy X L. Nie wiem jak wy, ale ja się bardzo cieszę, że tyle nowości jest w Pepco. Myślałam, że będzie teraz już kolekcja walentynkowa, ale jeszcze myślę, troszkę poczekamy, bo już w niektórych sklepach lada moment zobaczycie. Tutaj jest najnowsza kolekcja, która wskoczyła w Pepco. czterdzieści złotych z tej kolekcji możecie kupić taką fajną poduchę. Mi się ta kolekcja kojarzy właśnie, tutaj też ktoś pisał, z tą kolekcją, co był żuraw. No powie-, powiedzcie same, prawie identyczne poduszki, tylko tam był żuraw, a tutaj mamy ptaka. Nie wiem, co to jest za ptak w ogóle. Jakiś taki dziwny, ale ładny. Jak ktoś wie, to może zostawić komentarz. Pewnie zaraz tutaj dostanę info, jak mogę nie wiedzieć, co to jest za ptak. Ale też w tej kolekcji pokazały się nowe zasłony i pewnie wiele więcej, bo między innymi w tym pokażę Wam fajną ramkę. Co jeszcze? To nie jest jeszcze ta nowa kolekcja, bo te zasłony są całkowicie inne. Podobają mi się, więc pokazuję, bo sto złotych taki fajny kolorek. A z najnowszej kolekcji mamy tutaj. Tutaj mamy te. Już Wam pokażę, jak one wyglądają.
Ciekawa jestem, czy tamta kolekcja Wam się podobała, bo ta będzie pewnie identyczna, bo tu też będzie dominował ten kolor i złoty. Tam było tak samo, tylko właśnie mówię, ten żuraw był. Pewnie będą właśnie miseczki, jakieś takie, wiecie, rzeczy, to więc czekam. osiemdziesiąt złotych. osiemdziesiąt złotych, wymiary sto trzydzieści pięć na dwieście. Pewnie będą też fajne talerze, miseczki, jakieś dzbanki. No zobaczymy. Ja y, myślałam, że już w grudniu zaskoczy mnie Pepco właśnie z tą kolekcją walentynkową, a, ale jeszcze jej nie ma, więc y, inny sklep pewnie zaraz na początku roku Wam pokażę, bo już jest na stronkach. Mówiłam Wam o Sinsayu yy, i myślę, że lada moment na sklepach też będzie, a będzie ładna ta kolekcja. Ptaszki. Nie widziałam ich wcześniej. Oczywiście te cenówki są pod spodem. Musicie je tak sobie odhaczyć, ale one kosztują siedem złotych. Tutaj koleżanka pomogła mi zobaczyć. Lewą ręką nie da rady. Ładne. Biały i złoty do wyboru. Szkoda, że nie ma srebrnego, nie? A jak Wam mija weekend? Ja dzisiaj na najwyższych obrotach. Wczoraj to w ogóle taki maraton zrobiłam, że to jest jakiś kosmos. Tyle sklepów nagrałam, by właśnie przez ten weekend teraz troszkę w kuchni posiedzieć. Tu jest z najnowszej kolekcji ramka, zobaczcie jaka ładna. dziesięć złotych, wymiary zdjęcia to trzynaście na osiemnaście. No i coś, co mi od razu wpadło w oko, to ta miseczka z Garfielda za dwanaście złotych. Raz, że ona jest duża, bo ona jest większa od mojej dłoni, wysoka jest na jedenaście centymetrów, przepiękna. A jak lubicie, to zobaczcie, są też słoje, one są... Um, słoje są identyczne jak w Ikei, ale macie motywy Hello Kitty i Garfielda. siedemnaście złotych te słoje, przepiękne. Zobaczcie, jak ładnie wygląda Hello Kitty. No po prostu petarda. E, jeszcze też dojechały, widzę te mm, śnieżynki, podkładki. Tu mam tą poduszkę. Ona dojechała teraz w tym Pepco, ona już jakiś czas temu była. Nie wiem, czy to właśnie nie jest początek jesieni, ale są tak przyjemne te poduszki, słuchajcie, tak mięciutkie, tak klimatyczne, jeżeli chodzi właśnie o te święta, że jeżeli ktoś lubi takie mm, futerkowe, to za pięćdziesiąt złotych możecie kupić właśnie taką fajną, przyjemną podusię. A jak jesteś nowy i nie subskrybujesz kanału, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie subskrypcję oraz łapeczkę w górę pod filmikiem, żeby być na bieżąco z każdą nowością i z każdym przeglądem. W Pepco jest mnóstwo obniżonych cen. Tutaj na przykład są takie kwiaty za dwadzieścia złotych, są też osłonki przeróżne. Tutaj widzę, do tego Pepco też dojechał ten stolik gazetnik za sześćdziesiąt złotych. Ja dzisiaj przerabiam dla Was świetny przegląd z Action. Tam jest petarda. Jeszcze tylko dojadę coś kupić, bo wczoraj przyjaciółka mi wysłała. dwanaście złotych są dywaniki, zobaczcie tutaj.
z Pepco. Te widelczyki i łyżeczki są też przecenione na piętnaście złotych i wrzucę Wam dzisiaj te Action na pewno. Co jeszcze tutaj znalazłam na dziale dla dzieci, na przykład taką e, buteleczkę do picia, w takie fajne ciapy, dwadzieścia pięć złotych, ale co jeszcze tu mi wpadło w oko, to te termosy, słuchajcie, kupiłam za siedemnaście złotych jakiś czas temu ten mm, czerwony termos, który obok stoi, tutaj srebrny, widzicie? A teraz są mniejsze dla dzieci i macie je za piętnaście złotych, różowy bądź niebieski. One naprawdę bardzo długo trzymają ciepło, polecam. Ja już kupiłam drugi niebieski i jestem zachwycona. Co najmniej pięć godzin trzyma ciepła. Ostatnio nalałam sobie wrzącą kawę i mówię, nie no masakra, nie napiję się, bo tak mnie pala, parzyło w język. No i co? No i musiałam czekać długo, bardzo długo, aż będzie chłodniejsza. Więc polecam Wam, jeżeli szukacie czegoś właśnie na podróż, żeby ta kawa jednak była cieplejsza, jak jedziecie gdzieś autem bądź pociągiem. Naprawdę mega są te termosy, a tylko siedemnaście złotych. Tu jest piżamka dla pana, zobaczcie jaka fajna, długi rękaw, fajne spodnie w kratę, naprawdę podobają mi się te motywy w kratę. Tutaj jakieś spodnie są na wyprzedaży, zobaczcie. I co jeszcze? Dostałam pytanie, czy będzie dzisiaj D I F, mister D I F, ja tak sobie na ten sklep mówię. Tak, dzisiaj jeszcze wrzucę Wam ten sklep, aktualizację, co tam jest w tym sklepie, więc zobaczycie. dwadzieścia pięć złotych te spodnie, bardzo ładny kolor, taki granat, zwężany na dole. Ja czekam na dżinsy, ojejku, jak ja czekam na dżinsy jakieś fajne jeszcze nie kupiłam. Zobaczcie, jak ta bluzka się mieni, no prześwietna, ona ma taką siatkę na tutaj rękawkach. No i jeżeli chodzi o Garfielda, którego chciałam Wam pokazać, to jest druga koszulka taka, tamta była za dwanaście, ta jest za dyszkę, tylko tu jest ten kotek, zobaczcie, żółty wszędzie rzucony, a tam był wszędzie taki biały, czarny, więc ta koszulka jest u mnie i w dużym rozmiarze, i w małym. Jak kupiłam starszemu, to nie, starszemu młodszy zabrał i, i później była, wiecie, kłótnia. Tak więc polecam, bo są świetne te koszulki. dziesięć złotych taka girlanda z metalowymi śnieżynkami jeszcze znalazłam na wyprzedaży. I teraz lecimy na te rzeczy dla dzieci, bo są naprawdę piękne. Ja to nagrywałam te dzieciaczki przedwczoraj, ale nie wiem, czy już nie są na wyprzedaży, bo zaczynają się pokazywać te takie koła, gdzie macie u góry procent, czyli obniżkę, promocję i na pewno znajdziecie dużo fajnych rzeczy. Jak chcecie pod koniec filmu taki mm, podgląd do tego, co jest tylko na wyprzedaży z tych rzeczy świątecznych, to napiszcie komentarz pod tym filmikiem. Ja Wam, ja Wam wrzucę. Tutaj trzydzieści złotych, bo to jest trójpak, tylko zobaczcie, no, ktoś zostawił tylko to jed-, tego jednego bodziaka, reszty nie ma, nie wiem, czy to był bodziak, czy tu coś jeszcze było, tak więc no, też na to zwracajcie uwagę, bo te duże cenówki na pewno nie są tylko do jednej sztuki, bo zobaczcie, trzydzieści pięć złotych kosztują trójpaki i macie ich sporo, a ja już widziałam w sklepach naprawdę wszystko. Czasami nawet były dwie te same koszulki, bo ktoś sobie zamienił, żeby zmienić sobie zestaw. Tak też robią. No, sweterki tutaj będziecie mieli dla dziewczynek, dla chłopców, bardzo fajne i też nawet kamizelki świąteczne. Jest teraz ta promocja, więc korzystajcie, bo mm, jest fajna na nieprzecenione rzeczy. A dostałam informację, słuchajcie, że teraz w ogóle w Home Menu jest minus dziewięćdziesiąt procent na e, drugą rzecz i nawet na rzeczy przecenione, więc ja pędzę za chwilkę do Home nagrać Wam, e, bo jest już wyprzedaż świątecznych rzeczy, nagrać Wam tą całą promocję i pokazać, co tam można kupić, bo jest teraz naprawdę fajna okazja. Jak coś jest przecenione, jeszcze można skorzystać, żeby wziąć rzeczy za minus dziewięćdziesiąt procent, to jest naprawdę mega okazja. Więc dzisiaj jeszcze też wlecę, wleci na pewno wieczorkiem ten przegląd, więc takie dodatkowe dla Was filmiki to będzie ten mister Div i mm, ja sobie mówię Div, <laughs> więc wybaczcie, i Home. Co jeszcze? No i Action wrzucę w południe, a jutro i pojutrze to tylko z rana będzie jeden filmik, bo nie wiem, czy się wyrobię, już muszę jakieś pierożki, pi-, bigos i, i, i tak dalej porobić, bo cztery dni do Wigilii to jest coś niemożliwego. Ja w tym roku jestem tak spóźniona ze wszystkim. Jeszcze nawet nie wystroiłam pokoju dzieci. To jest niemożliwe. Cały czas coś się dzieje u mnie, więc no nie mam czasu, naprawdę nie mam czasu. Dobrze, że nie jestem chora, więc wszystkie moje osóbki, które tu piszą, że są chore, życzę Wam zdrówka, szybko zdrowiejcie, mm, kurujcie się i życzę miłego, miłego Wam oglądania, ale pijcie herbatkę. Jak macie, to kupcie sobie Neosine Forte, one naprawdę bardzo pomagają. To jest taki, takie tabletki, które zwalczają wirusy. Mi zawsze to pomaga. Biorę rano, wieczorem i w południe. Rano, w południe i wieczorem, o tak miało być. Naprawdę zwalczycie szybciej to choróbsko, a mam nadzieję, że szybko dojdziecie do siebie. No i tutaj, tak jak widzicie, jest bardzo dużo tych rzeczy. Nawet tutaj już mam poprzeceniane mm, świąteczne słodziaki dla maluszków i nie tylko. Jak chcecie e, dział dla dziewczynek bądź dla chłopców w jakichś rozmiarach, na przykład, nie wiem, młodzież do sto siedemdziesiąt, czy tam e, średnie dzieciaczki do sto trzydzieści cztery, to też zostawcie komentarz, bo tego jest tak dużo, a niektórzy w ogóle nie chcą tego oglądać, dlatego wrzucam to na koniec przeglądu, aby te osoby, które nie chcą, bo nie lubią, to już nie oglądają po prostu. <laughs> Idą sobie na inny przegląd.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że mm, te osoby, które czekały na ten przegląd z tymi ubrankami, się ucieszyły, bo naprawdę jest ich mnóstwo. Wybrałam same takie najładniejsze. Zapraszam Was na wcześniejsze przeglądy do Pepco Action, bo są naprawdę cudowne rzeczy. Teraz jest fajny tydzień promocyjny, a tam jeszcze oprócz tego pokazałam poza promocją świetną bombonierę. Tutaj też jest petarda, bo to są tak fajne nowości. Przede wszystkim ten pojemnik, organizer za dziewięć złotych. No ma, to jest, to jest hicior po prostu. Hicior, Action i tyle. Jadę coś jeszcze dzisiaj kupić, to Wam pokażę w następnym przeglądzie. Ja już uciekam. Dziękuję, że byliście. Dziękuję za komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście przecudowni. Życzę Wam pięknego dnia, cudownego weekendu, udanych zakupów, no i e, miłego gotowania. I zdrówka dla tych, co są chorzy. A dla tych, co nie, też życzę zdrówka, bo to jest najważniejsze. Tak więc do, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!